Odcinek z budowania miasta. Dobrze, to witam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Będziemy sobie budować miasto. Możecie mi pisać propozycje w komentarzach, jak się może się miasto nazywać. A my tylko teraz zaczniemy budować. Tak, zaczniemy budować. Po pierwsze, usuniemy ten domek. Tak, okej. Teraz można to jakoś zaprojektować. Myślę, że tu by było dobre miejsce na kino. Albo nie. Kino mogłoby stać w tym oto miejscu. Ładne kino. Proszę. Wejdziemy do środka. Tu są jakieś te. I kino. Także kino tutaj będzie stało. Ale tak, tutaj kino będzie po prostu stało. Okej. Myślę, że trzeba byłoby znaleźć restaurację hamburgerka. Jakąś restaurację hamburgerka. Hamburgerka. Okej. Możemy... O, tutaj jest. Możemy ją wziąć. Myślę, że zamiast ten hotel, dobra. Do tego hotelu możemy postawić... Oj, szumi, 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 szumi. Ej, możemy postawić hamburgera. Wiecie co?
To będzie dziwne, albo nie. Może, żeby się nie wyróżniał. O nie! Źle postawiłem. A na czym on się trzyma? Dobra, łatwo będzie go kolapsować. Bo co on jedynie się trzyma, to tu. Dobra, niech się zawali. Okej. O, i teraz jest git. Tylko. O, tu jest taka zwykła, bez okien ściana. Okej. To może zostać skasowane. Tutaj ten. A wejście na tu by było z tej strony. I teraz tak. I jakieś schody. Kurde. Nie ma żadnych schodów, dlatego będzie po prostu takie o tu wejście. Tylko żeby wyglądało, żeby chociaż to wyglądało jak wejście, to trzeba na przykład jakieś światła dać. O, proszę. Dać tu stoliki te takie. Wziąć jakieś drzewka i tu postawić. I możecie mi pisać propozycje w komentarzach, jakby się nazywało to miasto. Okej. To tutaj tak już wygląda, jakby było to miasto. I teraz już można na przykład śmietnik postawić przy tych, żeby nie zabrudzać świata. No i teraz już to wygląda jak takie wejście w sumie trochę. Dobra. Postawię to jeszcze tak. Tylko to tak... Właśnie. To wezmę tu. Tak. Dobra, może być.
To myślę, że tak, o, tak będzie lepiej. I jak mamy już restaurację, kino, to trzeba chyba już po pierwsze zrobić co? Chodnik, tak.
Gówno.
Chodnik trzeba zrobić, tutaj zbudować.
Ale ty odrabiasz lekcje, byczku?
Chodźcie na imprezę, chodźcie na imprezę.
Widzowie, nie wiem, co się dzieje, ale ja ich już wyciszyłem. Okej, to tu budujemy. Tu, no. Tutaj budujemy sobie chodnik. Myślę, że ten chodnik tak doprowadzimy, taki długi. Zobaczymy, czy coś gadają. Dobra, są na imprezie, okej. To dobra, już ich nie będę wyciszał znowu. Widzowie, tutaj budujemy ten chodnik do tej restauracji, tutaj widzowie. I teraz już można doprowadzić do... Ale to już chyba usunę. Okej. Myślę, że te kwiaty można tu przestawić, te usunąć w sumie. I dać te doniczki. Tu tak postawić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I z drugiej strony raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz bierzemy jakieś tam krzaczki ładne i kładziemy tutaj ładne krzaczki. Okej. Tutaj ładne. Trochę nierówno, ale to w sumie to teraz brzydko wygląda takie. Ten, tego tak dam. I co? Światło jakieś by się przydało. Dlatego postawię.
Cześć, Chlebek.
Dobra, to się wytnie. No co?
Chlebek, masz mamę i tatę?
Masz?
A ty?
Ja nie mam.
No i dobrze ci tak.
A dlaczego jesteś taki niemiły?
Jak cię wyzywam.
To będziesz na odcinku.
Ja?
Patrz, ja wszystko trafia we mnie, jakiś pieprzony iMaki dobry.
A ile masz sobów?
Będziemy na odcinku, chłopaki.
No.
Zrobię jakiś odcinek z trenowania dzieci.
Cicho tam!
Chodźcie na trio.
Cicho tam, nubie.
<laughs> Zrobię go skillofowo.
Chodźcie na imprezę, chodźcie na imprezę.
No.
Szyszki!
Nie, zostaję z chlebkiem.
Wynocha. Ja nagrywam odcinek.
Chlebek. Czemu jesteś taki?
Jaki? Dobra. Widzowie, do następnego odcinka zakończymy.